Siema, cześć, z tej strony Seba i chciałbym Was zaprosić do kolejnej prezentacji nowego dodatku do Call of Duty Ghosts. Dawno na moim kanale nic się nie pojawiło, a to dlatego, że po prostu nie miałem czasu, a jak już miałem czas, to wolałem sobie po prostu pograć ze wszystkimi. Gameplayu raczej nie zobaczycie, bo naprawdę nie chcielibyście tego y, oglądać. Y, jak widzicie, powiewa sobie tutaj y, dumnie flaga y, Ghost. Y, flaga znajduje się na szczycie oto tego masztu y, frachtowca, który znajduje się pod nami. Y, mapka w ogóle y, osadzona jest na Karaibach. Trochę te współczesne ludziki, postacie raczej żołnierze nie pasują do tego ładnego otoczenia, bo naprawdę mapa wygląda bardzo ładnie. No, tu jest nawet kajuta kapitańska. Jakaś mapa, miecze, świeczniki, łupy, skarby. Wszystko to, co znajduje się po prostu w kapitańskiej kajucie. Eł, nawet beach jest. Ciekawe e, swoją drogą, do czego był używany. E, budyn-, bu-, budyneczki naprawdę wyglądają pięknie. U, to jest jakiś gostek. Chcę przybić. High five, high five. Nie wiem. Pewnie chciał coś sięgnąć, albo nie zdążył na statek, wlazł tam i zdechnął. Albo to jest e, Assassin Black e, Flag. E, chciał rozpoznać teren i e, po prostu umarło mu się tutaj i tak już został. E, ale wróćmy, wróćmy do mapy. E, na mapie oczywiście znajduje się wszystko to, co kochacie, czyli e, skrzynki, e, sporo osłon. Powiem wam szczerze, że jest tu e, troszeczkę budynków i fajnych przejść. E, a chyba umarł ze śmiechu. Przynajmniej taką pozę przyjął. No tu jest następny. Może, nie wiem, bał się mysz i tam sobie umarł z tym kubkiem. E, jest to pub, oczywiście ja na to mówię pub. E, zwany potocznie kiedyś tawerną. Yy, ten to miał rzut. E, pewnie umarł, bo e, zażygał się na śmierć. O, a ten zaliczył zgona i też umarł. No, no dobra, wyjdźmy sobie stąd. Jest tu pełno takich truposzy. Aha. No, to współczesne. No dobra, przejdźmy dalej.
Znajduje się też tutaj wieżyczka, na którą niestety nie da się wejść. Uwierzcie mi, próbowałem, ale nic z tego, szkoda, bo by był to najwyższy w sumie punkt na tej mapie. Punkty są moim zdaniem dobrze porozmieszczane. Jest po prostu się gdzie schować. Mapa nie jest zbyt duża, ale jak jeszcze, jeszcze raz powiem, bardzo, bardzo ładnie wygląda. Strasznie rozprasza momentami. O, można sobie pozwiedzać sporo. Ja znowu do, do pubu wszedłem. Że wyjdziemy z tego pubu. Rzeczą, którą tutaj możemy sobie uzyskać z, z tych paczuszek, jest to po prostu statek, który przypływa właśnie gdzieś tutaj z tej strony, co pokażę wam na końcu, i napieprza ze wszystkich kanonów, zabijając przeciwników. Jeśli chodzi o tą mapkę, to będzie już chyba na tyle, bo chyba w sumie nie ma więcej co tu pokazywać, ale gra się naprawdę dobrze na tej mapce. Połaziłbym dłużej po niej, ale naprawdę niezbyt dobry ze mnie komentator, jeżeli chodzi o takie rzeczy. No ale jeśli ktoś nie ma tego dodatku, a chciałby po prostu zobaczyć, jak sobie ten dodatek wygląda, oczywiście może to sobie obejrzeć. I kolejna mapka, druga z kolei. Jak widzicie, jest strasznie egipska, tak żebym powiedział. W sumie jest to bardziej otwarta mapka. Oczywiście znajduje się tu parę przejść i różnych komnat. Są nawet jakieś pajęczyny, dawno nikt tu nie sprzątał. Yy, mumie, boję się. O, pełno hieroglifów oczywiście. No, może się myliłem, mówiąc, że mapka bardziej otwarta. Oczywiście tu mamy pięknie osadzony punkt w środku pomieszczenia, gdzie się można wpitolić tutaj z góry.
E, grając na tej mapce e, trzeba uważać jednak, bo można oberwać jakimś kamlotem, co zdążyło mi się zdarzyć. O, widzicie, na początku jechałem sobie tutaj, ten kamlot już jest e, wyrąbany. No właśnie ten też kamlot mnie zabił e, przy przejmowaniu punktu. E, rozłupał się na kawałek, tak sobie leży. E, szkoda, szkoda, wszystko zepsuję. Ja niestety hieroglify próbowałem odczytać, ale się nie da. Może tutaj teraz e, najadę ją trochę z góry, żebyście mogli sobie zobaczyć. E, taki mały e, labirynt, powiedziałbym. Właśnie nie pamiętam, czy tu da radę wejść, czy nie. Teraz możemy to sprawdzić. Nie, tutaj, e, tutaj na samą górę chyba raczej się nie dostaniemy. E, kotopies. Bardzo ładna egipska mapka, jak widzicie. Tu też na pewno znajdziecie wiele miejsc do e, uprawiania kamperki. Jeśli chodzi o rzecz, którą ja wydobyłem z paczuszki, e, jest to Anubis. Anubis, e, Anubis polega na tym, że otrzymujemy wszystkie perki e, naraz. E, jest jeszcze ciekawa rzecz, że jeżeli strzelamy do kogoś, widzimy wyraźnie hitmarki, co oczywiście też Wam pokażę pod koniec, pod, pod koniec prezentacji tej mapki. Jeżeli chodzi o tą mapkę, to byłoby chyba tyle. Przejdziemy do kolejnej mapki. I oto kolejna z mapek. Jest to piękne meksykańskie miasteczko, a przynajmniej jego część, gdzie odbywa się jakieś tam święto. Przynajmniej tyle zdążyłem wyczytać. Mapka jest bardzo kolorowa. No, tak jak widzicie, jest głośniczek nawet. Tylko nikt nic nie gra. Mm, siema.
O, trochę duży, duży gościu. <laughs> Haha. Teraz dopiero spojrzałem, że siedzi on na trumnie, ale fajną czapeczkę ma za to. Dobra, jemu damy już spokój. Pójdziemy sobie dalej. Boże, w pierwszym momencie przeraziłem się, że czyjeś gacie wiszą tutaj, że po prostu ktoś sobie pranie zrobił i porozwieszał. Ale niestety to nie są tylko ozdoby. Jest bardzo tutaj kolorowo. Nie wiem, na czym to święto polega, ale jest tu pełno o, trupich znaków. E, Nie wiem, nie zagłębiałem się. Ale jak poprzednie mapy, tak i ta e, zawiera oczywiście dużo miejsc, gdzie możemy się e, schować. E, jest tu wpis osłon po prostu. E, jak widzicie na tej mapie także jest wiele przejść, korytarzy, budyneczków, do których możemy się e, dostać. Co w sumie jest dobrą sprawą. No, jak wiadomo, na tym polega ta gra, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. E, mapy nie zdążyłem dobrze poznać. O, grałem na niej raz czy dwa, ale bardzo pięknie wygląda, dobrze się też na niej gra. E, fajny jest ten gościu, który sobie tu siedzi. A, a jeśli chodzi o tą mapę, to już chyba też będzie na tyle. E, jeżeli chodzi o rzecz, którą wyrwałem z paczki, zobaczycie to wszystko pod koniec filmiku. Wszystkie cztery rzeczy. Oczywiście ja tam sobie botów nawłączałem, bo grając normalnie, ci co mnie znają, to wiedzą, że przez miesiąc bym tego nie nagrał. Chciałem to po prostu szybko zrobić, więc poszłem sobie na łatwiznę i tym cudem kolejna czacha. O, fuck sake, to jest karawan przecież. No już zapomniałem, o czym mówiłem. Aha. A ci, co mnie znają, to dobrze wiedzą, że gdybym chciał to nagrać normalnie, to bym pewnie przez miesiąc albo i dłużej tego nie nagrał, dlatego poszedłem sobie na łatwiznę i po prostu nagrałem to sobie w ten, a nie inny sposób. E, dobrze, może już starczy tego Meksyku. E, przejdziemy sobie e, do czwartej mapki.
której chyba e, nawet nie muszę pokazywać. E, ci, co grają długo w tą serię, znają tą mapkę e, bardzo dobrze, no ale o tym za moment. No i czwarta mapka, e, zostawiłem ją oczywiście na e, koniec. E, jest to nasza ukochana Favela z Modern, e, z Modern Warfare dwa. E, tak jak mówiłem, e, w sumie nawet nie ma co jej pokazywać, bo o, ci, co grają cały czas w tą serię, e, mapkę bardzo dobrze znają. E, ostatnio nawet rozmawialiśmy na ten temat, e, na tej mapie już e, same granaty po prostu rzucało się na wyczucie e, i wbijało się killa. E, jak dobrze wiecie, mapka bardzo fajna, e, nabrała troszkę kolorów, oczywiście jest trochę pozmieniana e, co do e, wyglądu. A co do samego rozkładu, hmm, chyba raczej nic się nie zmieniło. Może mi coś e, uszło u mojej uwadze. Jak dla mnie e, różnicy wielkiej tutaj e, w sumie nie ma. E, no i co? No, po prostu jak włączyłem to, to przypomniały mi się stare, dobre czasy, kiedy to wszyscy e, graliśmy cały czas, non stop, w Modern Warfare dwa. E, graliśmy tak dobrze, że e, chyba płytę z dwa razy kupowałem, bo była zajechana. E, na dzień dzisiejszy już e, nie posiadam, e, bo nie posiadam też e, Xboxa trzysta sześćdziesiąt, po prostu go sprzedałem. E, jeśli chodzi o fawelę e, i o prezentację tych map, to już będzie wsio. Zostało jeszcze na koniec prezentacja tych wszystkich rzeczy, które ja powyciągałem z paczek. Dobra, jeśli chodzi o fawelę, to by było na tyle. Na koniec oczywiście zostawiłem wisienki w postaci rzeczy, które powyciągałem z paczuszek, także zapraszam do dalszego oglądania. Jeśli chodzi o specjalne killstreaki, tutaj zacznę sobie od faweli. Jest to oczywiście Gunship. Bardzo dobrze Wam znana broń, z której możemy siać śmierć z powietrza oczywiście.
Losing Charlie.
A tutaj zbytnio wielkiego zaskoczenia nie było oczywiście.
We lost C.
Jest to po prostu odświeżenie starej mapki w bardzo miłej formie.
Bravo secure.
Jeśli chodzi o fawelę, to by było na tyle.
Securing Bravo.
I następna mapka, nas-, następny killstreak. Jest to killstreak Anubis. Killstreak pozwala nam na posiadanie wszystkich perków jednocześnie.
Charlie secure.
Widzimy, postać nam tu błyszczy mocą jakąś, nie wiem jaka to moc.
Got that SATCOM. Securing Bravo.
Jak zauważyliście, gdy strzelamy i są hitmarki, widać to na czerwono. Killstreak ten nie jest killstreakiem, killstreakiem, sorki, jednorazowym, trwa on po prostu jakąś tam ilość czasu, możemy ginąć, mamy go znowu i tak dalej, i tak dalej.
Securing Bravo. Bravo secure.
Jeśli chodzi o tą mapkę, to by było na tyle. Przejdźmy zatem do kolejnego specjalnego killstreaku.
Losing C. Shit, I did. Bravo secure.
Killstreaku, killstreaku, sorry jeśli źle mówię. Są to panowie mariachi, no, a dokładnie jest nas trzech.
Losing B.
Słyszycie przy tym muzyczkę graną przez mariachi, są to oczywiście ich duchy.
Squad member K I A. Every day.
Jak widać, widzimy przeciwników, jesteśmy też odporni dosyć.
Losing Charlie. They iced your squad member, play.
Gdzieś tu powinien ja za chwilę być rozstrojony.
We lost Charlie.
W sumie zauważyłem to dopiero po czasie,
Securing Charlie.
ale zaraz pokażę wam, jak taki duszek wygląda.
C secure. Losing B. We lost B.
Killstreak dosyć fajny, powiedziałbym.
Enemy has Bravo.
Jeśli chodzi o Meksyk, to też już zakończymy, przejdziemy do następnego killstreaku,
Friendly Trinity rifle sounding enemy squad member K I A.
do ostatniego oczywiście.
Losing Charlie.
No i w ten sposób przenieśliśmy się na Karaiby. Szczerze mówiąc, jest to najmniej widowiskowy killstreak.
Securing Charlie.
Na początku nie zajarzyłem w ogóle, o co chodzi.
C secure.
Po prostu przypływa nam statek.
Losing Bravo. Friendly SATCOM up in the air.
Znikąd wyłania się po prostu
We lost Bravo.
z morza i napierdziela z tych swoich działek oczywiście, zabijając nam przy tym przeciwników, co zresztą też zaraz zobaczycie.
Enemy has Bravo. Securing C. Losing B. We lost B.
No, jeżeli chodzi o filmik, to by było już na tyle.
Charlie secure.
Także trzymajcie się i na razie.
A secure.